Tak, właśnie tak, poznałem cię w szkole, tak właśnie. Poznałem cię w szkole, i się zakochałem, ale to był właśnie mój najlepszy testament, właśnie tak piszę teraz. Właśnie zwrotka o tobie, bo byłaś najlepszą właśnie dziewczyną na świecie, tak było miło, ale się szybko skończyło, ty zostawiłaś mnie właśnie dla innego. Powiedz, czemu tak jest, czemu tak jest, czy połączyła nas w ogóle jakaś kurczę więź, ja tu nie czaję tego. Dzisiaj zadaję sobie pytanie, czy to była miłość, czy to jest zwykłe zauroczenie, właśnie tak brat, zauroczenie, czasami tak się zdarza. Mówię tak właśnie na tym bicie, powiem jej nara, bo to właśnie nie była miłość, tylko jakieś po prostu zauroczenie, brat. Ona właśnie mnie właśnie zostawiła, nie pytam się o drogę, bo to właśnie nie jest miła właśnie tak dla niej. Ta droga, którą idę, nie jest wcale dla niej właśnie tą miłą drogą, bo ona mnie zostawiła właśnie dla innego, a teraz właśnie tego chyba żałuję. Ale nie powiem jej wróć do mnie, bo to właśnie sensu nie ma, bo ona nie będzie stała koło mnie. Tutaj gdzie ja tu właśnie nawijam teraz, jadę cały czas, właśnie jadę z tym tematem dalej, tak po prostu nie żałuję tego, to co było nie wróci, nie jest nic dobrego, nie wspominam tutaj właśnie na tym bicie, bo to jest właśnie kurczę, właśnie moje życie, właśnie tak powiem ci, powiem ci dlaczego właśnie kończę chyba na tym, drogi mój kolego, właśnie trzymaj się, powiem ci właśnie teraz właśnie na tym bicie Elonara, brat.